Kasia i Jacek, wy często podkreślacie, że właściwie stale, czyli permanentnie lub jak ja mówię permanentnie, <laughs> jesteście w trakcie terapii. Jesteście takimi ludźmi, którzy o tym opowiadają w tak refleksyjny sposób, że, bo wiem, że mówiliście też to u mnie jeszcze w TVN-ie, że wiele osób otwiera się, bo zdejmujecie takiego demona, gmeramy sobie w głowach, prawda? Bo Polacy mają takie pojęcie.
Tak, coś musi być nie tak.
Z obcym człowiekiem.
Czy to jest, pomimo ciągłe oswajania tego tematu, czujecie, że to jest temat lękowy, że Polacy się boją o tym mówić? I mówicie o tym dlatego, że chcecie to oswoić, czy dlatego, że wy to oswajacie? Bo to jest ciekawe, jak rodzeństwo, które jest tak harmonijne, z fajnego domu, wydaje mi się, ciągle o tym mówi, czyli znajduje jakieś przeszkody, które chcecie pokonać, które są gdzieś głęboko.
Ja mówię, no. Ja o tym mówię dlatego, że dla mnie to jest fascynująca przygoda. W ogóle chodzenie na terapię, rozmawianie o takich rzeczach z człowiekiem totalnie z zewnątrz, któremu mogę powiedzieć o wszystkim, wszystkim. I dlatego o tym mówię. Nie mam tutaj takiej misji chyba, żeby jakoś uświadamiać ludzi, że to jest ekstra, chociaż trochę tak to wychodzi. Natomiast mi się wydaje, że my mamy w Polsce problem z terapią z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że faktycznie to jest już po prostu od dawna temat tabu, że to się kojarzy nam po prostu z tym, że mamy jakiś problem psychiczny i
Jest taki termin, chyba masz coś z głową, nie?
chyba masz coś z głową, dlatego idziesz tak.
I od razu czujesz się winny, tak.
I to ludzie często mylą właśnie psychiatrę z terapeutą i tak dalej. A drugi problem moim zdaniem jest taki, i to widzę po moich znajomych, że jest masa terapeutów, którzy są do bani kompletnie, którzy mogą bardziej zaszkodzić niż pomóc. I mam przypadki znajomych, którzy odbijali się już od kilku terapeutów i po prostu no, nie mogli znaleźć kogoś, kto jest sensowny, więc później łatwo się zrazić.
Mhm. A czy ty jako pacjent, przepraszam Kuba, czy ty jako pacjent możesz ocenić, czy terapeuta jest dobry, czy nie?
Tak, tak.
No właśnie, czasami tak.
No właśnie, bo to czasami jeżeli ktoś ci mówi coś, co tobie nie pasuje, to
Jasne.
No.
myślisz sobie, a to nie jest terapeuta.
No właśnie, ciężko to ocenić.
No nie wiem, no ja słyszałem przypadki terapeutów, którzy bardziej opowiadali o swoich problemach niż zagłębiali się w problem.
Szukali kogoś do pogadania.
Bardziej w ten sposób, tak, więc czasami to widać na pierwszy rzut oka, no a czasami nie.
Jezu, a moja znajoma miała taką historię, że terapeutka zaproponowała jej spotkanie randkowe z innym jej pacjentem, bo stwierdziła, że do siebie pasują.
No. A po jednej wizycie mojej u terapeuty, mój terapeuta poszedł do terapeuty. <laughs> Ale czy to jest moda? Czy to jest konieczność, czy to jest wymuszona potrzeba? Bo mówicie o takim domu pełnym emocjonalnego dobrostanu, bez toksyczności, bez zazdrości. Ja rozumiem potrzebę bycia zrozumiałym dla samego siebie, ale gdzie był ten zaczyn? Znaczy, co spowodowało, że pomyślałaś, pójdę, żeby mi ktoś zadał takie pytania, których ja boję się sobie zadać albo nie umiem.
Mhm. Mhm.
A?
No, to jest mocne pytanie. A może następne.
Nie chcesz?
<laughs> Chyba nie, bo musiałabym coś zmyślać, a prawda też nie.
Jacek? Okej, nie, to wystawiacie granice, bo...
Mhm. U mnie chyba Rozstanie, bardzo takie trudne, było dla mnie takim momentem, kiedy uznałem, że bardzo chcę sobie poukładać rzeczy w głowie i że widzę, że sam po prostu nie dam rady.
Mhm. A to fajnie, że o tym mówisz, bo wiele osób zostaje tak tacy bezradni wobec siebie w takich sytuacjach.
I tak nie rozumiemy swoich emocji bardzo często i dobrze jest jakby mieć pomoc w tym, żeby je zrozumieć. A po drugie przy okazji wyszło, że pomimo tych też pięknych wszystkich rzeczy, o których mówimy z Kasią, mam masę rzeczy, jak każdy pewnie człowiek, do przepracowania po prostu z lat dzieciństwa i to cały czas jakby jest proces.
Mhm.